Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj zapraszamy Was na recenzję słodyczy. Słodyczy prosto z Ameryki, od amerykańskiej firmy Tups. Są to słodycze, jest to marka słodyczy Bazooka i mamy ringpop, czyli lizaki, prawdopodobnie pierścionki oraz pushpop. Nie mam pojęcia jeszcze, co to jest, ale za chwilę to wszystko będziemy sprawdzać. Tutaj mamy trzy kolory słodyczy, a tutaj z tego co widzę są cztery smaki. Ringpop jest truskawkowy, jest o smaku coli, jest czarna porzeczka i jest malinowy. A pushpop widzę tutaj są dwa rzędy truskawkowych, jest czarna porzeczka i jest smak cola. Dobra, no to do testów potrzebujemy dzieciaki. Przyszły dzieciaki i które będziemy najpierw testować? Pushpop czy ringpop?
Ringpop Madzia? Tak.
No dobra, to dzisiaj zrobimy testy, teraz zrobimy testy ringpop. Wy oczywiście zobaczycie to od razu, jeden po drugich, ale my na razie odkładamy pushpop na bok, a zabieramy się za ringpop. Mamy cztery smaki. Jakie smaki dziewczyny chciałyby przetestować?
To jest?
To jest czarna porzeczka, tu jest malina, truskawka i cola.
Malina.
Malina, czyli niebieski bierzesz, Madzia, jaki będzie jadła? Też malina? No dobra, dziewczyny maliny, to może małym dziewczynom otworzymy jakiś inny smak. Oli pewnie standardowo nie zje, ale może Ani otworzymy truskawkę.
No.
Tak? Dobra, no to otwieramy.
Serio? Truskawka?
Chcesz truskawkę?
Nie.
No, dobra, otwieramy teraz lizaki, zobaczymy, jak one wyglądają. Madzia już otworzyła, Madzia pokazuje, jakie ładne. Hu, hu, hu. I można je na palec ubrać? Sprawdź to. Można ubrać na palec, więc tak wygląda. Co to był za smak? Malinowy, ale ładny.
Pierścionki? Tak, to są.
Pierścionki, pokaż drugą malinę. Chodź tutaj z drugą maliną. Druga malina taka sama. A czy Oliwka chce takiego lizaka? Nie, a Ania zje?
Tak.
No to otworzymy Ani truskawkę. Jest też truskawkowy, przeźroczysty, proszę bardzo.
Dziękuję.
A dziewczyny się teraz wypowiedzą, jak lizaki smakują.
Nieziemskie.
Nieziemskie? No, jak? Dobre? Smakują malinami?
Tak. No, no. I to bardzo.
Smakują. Bardzo smakują malinami.
Przepyszne.
Mamy jeszcze smak coli i coś czuję, że ja go tutaj zaraz przetestuję. Oraz jest też taki piękny, zobaczcie, fioletowy, czarna porzeczka. Będziemy je wszystkie otwierać i Wy nie wyłączajcie filmu, bo Wy zobaczycie to już teraz. A my za chwilę, jak dziewczyny zjedzą te, to później sobie przetestujemy jeszcze pozostałe, no i oczywiście te, które tam czekają.
Smarowanki.
Nie mam pojęcia, co to jest, więc za chwilę to sprawdzimy.
Smarowanki. No.
Zobaczymy. No i mamy już przetestowane nie tylko te lizaki, ale również, jak możecie zobaczyć, zniknęły te. Te co prawda zniknęły na razie truskawkowe same, ale smaki z... Te wszystkie smaki przetestowałyśmy na tych lizakach. No nie chciałam, żeby tutaj dziewczyny wszystkie zjadały, bo by nagle się zrobiło pusto i co ja bym Wam pokazała w tym filmie? Te lizaki są świetne, one są jak pomadka, one są wyciskane, można je chować z powrotem. One są większe od tych, więc no nie zawsze dziecko zje na jeden raz i wtedy może sobie schować i zamknąć. One są super. Zresztą na blogu będą zdjęcia. Zajrzyjcie na blog, tam zdjęcia wrzucimy. I co jeszcze bardzo fajne, te lizaki, one naprawdę smakują owocami. Co my tu mamy? Truskawkę, dobrze widzę. Truskawka smakuje truskawką, czarna porzeczka smakuje porzeczką i jeszcze mamy malinę. Gdzieś tutaj nam się schowała malina. Tu mam kolę, ale jeszcze gdzieś była malina. Chyba że maliny już od wczoraj zniknęły wszystkie. Jest jedna malina się zachowała. Resztę malin dziewczyny zjadły, ponieważ malina farbuje język na niebiesko, bo ona jest niebieska. Więc no super. Kolę ja też sprawdziłam, jak smakuje kola. Oczywiście nie mogłam tego odpuścić. Też jest bardzo dobra. No dobra, czyli ringpop. Lizaki, które można sobie założyć na palec jako pierścionek, chociaż dziewczyny bawiły się bardziej, że to są smoczki. Więc kreatywność tutaj dowolna. A to pushpop, czyli pomadki, wyciskane lizaki, duże lizaki, które możemy zjeść, schować, zjeść później. Tutaj mamy truskawkowe, czarną porzeczkę oraz o smaku coli. Więc tak to wygląda. Są bardzo dobre i staną się chyba jednymi z naszych ulubionych lizaków, choć ja za często nie jem, ale Martyna uwielbia lizaki, więc myślę, że nie jeden raz jeszcze będą one w naszym domu gościć, bo są naprawdę smaczne i naprawdę smakują i pachną owocami. Sprawdźcie to zresztą sami. One są dostępne między innymi w Smyku i wchodzą teraz na polski rynek również do innych sklepów, więc na pewno je gdzieś zobaczycie i sprawdźcie, jak fajnie, owocowo smakują. Na blogu, jak już mówiłam, są zdjęcia rozpakowanych również, więc zajrzyjcie, w opisie do filmu jest link. A ja Wam już dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.